Drugi dzień ósmego już jarmarku tumskiego mija pod znakiem dziecięcych rozrywek i niezwykłych przedmiotów o ogromnej wartości historycznej i sentymentalnej. Jeden z wystawców pokochał historię drzemiącą w przedmiotach już jako dziecko, gdy po raz pierwszy wykopał zabytkową broń. Od tego momentu rozpoczęła się jego przygoda z pasją zbierania przedmiotów. Na płockim jarmarku jest już po raz ósmy. Ubolewa, że zbieractwo wartościowych przedmiotów jest sztuką, która powoli ginie. Skąd bierze zabytkowe rzeczy? Czy nadal udaje się coś znaleźć?
To trudno powiedzieć, ponieważ to większość rzeczy mam z dawien dawna, bo teraz trudno coś zdobyć, naprawdę coś nowego. Kiedyś między po prostu każdy wie, że zbieram, czy z rodziny, czy ze znajomych przyjaciół. Później to była taka sprawa, że jeździłem po wielu giełdach kolekcjonerskich, spotkaniach kolekcjonerskich. To były 70., 80. lata, jeszcze 90., to wszystko kwitło. Teraz powoli kolekcjonerstwo upada niestety, ponieważ kolekcjonerzy się starzeją, a nie ma narybku młodzieżowego. I to było tego typu drogami zdobywane. Po prostu takie penetrowanie, można powiedzieć, całej Polski.
Na jarmarku spotkaliśmy też specjalistę od genealogii i trudnej sztuki odtwarzania rodowych herbów. Jeśli zastanawiacie się nad poważnym odtworzeniem rodowego drzewa, odnalezieniem drogi przodków, wybierzcie się na jarmark. Tam czeka specjalista, który powie, jak to zrobić.
Wystawiam herby, polskie herby rodowe, udzielam informacji na temat genealogii, jak przodków szukać po różnych archiwach i kościelnych, ale również i w wielu państwowych archiwach. No i udzielam też informacji na temat sztuki heraldycznej, bo w Polsce bardzo często herby są w wielu herbarzach są błędnie przedstawione.
Wszystkimi kolekcjonerami opiekuje się tak jak przed rokiem Muzeum Mazowieckie.
Muzeum tradycyjnie zajmuje się strefą kolekcjonerską. Jest kilkudziesięciu kolekcjonerów, około 80. Myślimy, że powiększanie tej liczby już nie ma bardzo sensu, gdyż tych 80 kolekcjonerów doskonale spełnia swój obowiązek, czyli zapewnia tutaj komfort dla naszych kolekcjonerów i tych amatorów, i tych profesjonalnych w Płocku.
Muzeum wzięło też na siebie organizację strefy dziecięcej, która cieszy się ogromną popularnością. Można bawić się klockami Lego w wersji nowoczesnej albo też zrobić własny papier w historycznej manufakturze.